Karty graficzne. Karta graficzna, często określana też mianem akcelerator grafiki, to element komputera tworzący sygnał dla monitora. Podstawowym zadaniem karty graficznej jest przechowywanie informacji o tym, jak powinien wyglądać obraz na ekranie monitora i odpowiednim sterowaniu monitorem.
Stop the show, stop the show, stop the show.
Nowoczesne procesory graficzne udostępniają wiele funkcji ułatwiających i przyspieszających pracę programów. Wraz z pojawieniem się kart Voodoo firmy 3DFX, które znacznie przyspieszały wyświetlanie grafiki trójwymiarowej, pojawił się termin akcelerator graficzny. Karty te wymagały bowiem obecności w komputerze zwykłej karty graficznej. Pozostali producenci zdecydowali się na integrację akceleratorów grafiki trójwymiarowej z samymi kartami graficznymi, podobnie jak to miało miejsce z akceleratorami grafiki dwuwymiarowej. Później także firma 3DFX zdecydowała się zintegrować swoje akceleratory z kartami graficznymi. Współczesna karta graficzna składa się z procesora graficznego, wideoramu, frame buffera, pamięci ROM, konwertera cyfrowo-analogowego, interfejsu PCI AGP bądź PCI Express, interfejsu na zlocie karty zazwyczaj P, I, D, DFP, VGA, DVI, HDMI czy DisplayPort. Nowoczesne karty zdumiewają możliwościami i jakością generowanego obrazu. Rynek ciągle rośnie, a dwie górujące na nim firmy w produkcji kart, czyli ATI oraz Nvidia, rywalizują nieustannie w wydajności ich podzespołów. Karty graficzne z dnia na dzień potrafią coraz więcej, a grafika w świecie wirtualnym jest coraz bardziej rzeczywista, a oto parę przykładów.
I just want to kill this bitch.